Przecież mi w liście, że kiedy pada, kiedy nas na na deszczu mokną. Siadasz przy stole, wyjmujesz farby i kolorowe otwierasz okno. Kamy i drzewa są takie szare barwy popiół przybrały nieba. W ciszy tak smutno szepce zegarek, o czasie co go nie potrzeba. Więc chodź po się. mój świat! Żółtą i na niebiesko. Niech na niebie stanie tę samą pana twoją krytką. Więc chodź, pomaluj mi życie! Niech świat mój się zarumieni. Niech mi zaśni w pełnym słońcu, kolorami całej ziemi. Się Bożego, twoje sny zamieniasz na pisarze Nie się wlecze, wyblakłe słońce Oświetla ludzkie, wyblakłe twarze Więc chodź, pomawi mu świat Pomaluj mi życie, niech świat módl się zarumieni, niech mi zaśli w pełnym słońcu kolorami całej ziemi, więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. I niepełnym pełnym słońcu kolorami całej ziemi, więc chodź po mój świat.